Witam Państwa serdecznie w dzień pochmurny i nudny, w związku z tym też będzie nudno, ale sytuacja na, w świecie pieniądza i finansów wydaje się powtarzać po trzech latach ponad, więc przeczytam tekścik, który napisałem z komentarzami. Przeczytam tekścik, który napisałem w maju dwa tysiące osiemnastego roku dla serwisu ubezpieczeniowego, jak zwykle od wielu, wielu lat, bo myślę, że właśnie ta powtórka z sytuacji jest ciekawa. Nic się nie zmieniło. Mamy pandemię, mamy wiremię, mamy jakąś sremię w ogóle. I w gruncie rzeczy niewiele się zmieniło. Wróciło do poprzedniego stanu. Byłoby bardzo ciekawe, gdyby w komentarzach ktoś z Państwa zmiany na innych obszarach, tych poza, poza polityką pieniężną, bo te zmiany są ogromne oczywiście, zestawił z faktem, że polityka pieniężna, poza tym, że jest jeszcze obfitsza, <laughs> po prostu pieniądz płynie obficiej, w gruncie rzeczy powróciła do stanu sprzed paru lat. No i jest, ja jeszcze tylko dodam, że mówi się teraz, nie wiem czy słusznie, o stagflacji, czyli o powrocie sytuacji sprzed ponad czterdziestu lat. Dotyczyła ona głównie Ameryki, a i, no i Europy Zachodniej oczywiście, <clears throat> gwałtownego spadku wartości pieniądza przy jednoczesnym upadku obrotów w gospodarce, produkcji wszystkiego. Lata siedemdziesiąte, czas Cartera. Myślę, że byłoby warto włączyć się do dyskusji, czy rzeczywiście ta stagflacja jest lub czy ma być, bo w obiegu informacji, dyskusji w światku, powiedzmy, gospodarczo-finansowym jest wielki spór, czy ta stagflacja jest, czy nie ma, czy ma być, czy nie, czy, czy nie ma być. Dobra, ja teraz przeczytam po prostu ten tekst. Wiadomości z serwisu. Otóż asset managerowie Goldmana ogłosili, że spowolnienie gospodarcze w Ameryce jest najgroźniejszym ryzykiem inwestycyjnym dla branży ubezpieczeniowej oczywiście, po raz pierwszy od kryzysu finansowego, czyli od dwa tysiące ósmego roku. Ubezpieczyciele coraz bardziej zgadzają się, że znajdujemy się w późnej fazie cyklu kredytowego w U S A. Oczekuje się wzrostu stóp, wyceny akcji są wysokie, a ubezpieczyciele niepokoją się, czy uzyskają odpowiednie zwroty, nie wystawiając portfeli na ryzyko na wypadek spadków. Goldman wyraża też niepokój całego finansowe, finansowo-politycznego establishmentu, że przecież miała być inflacja, a ona coś nie bardzo się rozwija. Maj dwa tysiące osiemnasty, nie wiem czy powiedziałem. dwa tysiące osiemnasty maj. Powiedzmy sobie wprost, panuje lęk przed powrotem deflacji.
Deflacja w dwa tysiące czternastym roku wystąpiła na całym Zachodzie, także w Polsce, po zakończeniu wielkiego dodruku, który zaczął się w dwa tysiące ósmym roku. W Fedzie ustąpiła deflacja, kiedy zaczął dodrukowywać eura Europejski Bank Centralny, a w dwa tysiące osiemnastym roku już było widać, że nawet ten dodruk europejski niekoniecznie pomaga w utrzymywaniu inflacji. Goldman, wypytawszy trzystu ubezpieczeniowych menedżerów, donosi o tym, co tutaj my od lat już donosimy. Ubezpieczyciele chcą się zwrócić ku inwestycjom w dług infrastrukturalny, budować mosty, w pożyczki hipoteczne, czyli budować ludziom domki, oraz w kredyty dla średnich firm, czyli inwestować w piekarnie, cośmy tutaj dawno, znaczy co ja tutaj dawno proponowałem. Ubezpieczyciele w Ameryce boją się najbardziej recesji i na pewno mają rację. To samo dotyczy Europy i Polski. Bank Centralny U S A też się boi recesji, więc teoretycznie nie powinien w czerwcu dwa tysiące osiemnastego podnosić stóp, ale wszyscy wyrażają oczekiwanie, że podniesie. Centralni banksterzy U S A korzystają z jakiejś przedziwnej miary inflacji, żeby tylko dowieść jej wzrostu i mieć pretekst do podwyżki. Ale czy się w końcu odważą na kolejne przehamowanie strumienia pieniędzy dla gospodarki uzależnionej od kredytu, jak kokainista uzależniony jest od haju? Europejski Bank Centralny zadeklarował, że zerowych stóp nie podniesie do września albo i dłużej. Nasz N B P, N B P przebąkuje o utrzymaniu obecnych stosunkowo niskich, najniższych w ogóle w dziejach obecnej architektury pieniężnej, stóp procentowych nawet przez dwa lata. To by było właśnie do dwa tysiące dwudziestego roku, uwaga. Czyli do początku, y, tak zwanej sremii. Lęk przed recesją <clears throat> dominuje. Obecna sytuacja amerykańskiego Banku Centralnego, y, dobitnie unaocznia pułapkę, w jaką wpędziło nasz świat niemal pięćdziesiąt lat drukowania dla uprzywilejowanych pieniędzy bez pokrycia w żadnych dobrach. Nie tylko w złocie, w niczym. Po raz setny przypomnijmy, proceder polega na tym, że rząd z bankiem centralnym kreują pieniądz, na niziutki procent dają go kolegom banksterom, ci mnożą go kilkudziesięciokrotnie, pożyczają go przedsiębiorcom i przedsiębiorcom, populacji, ale już na procent, odbierają swoim klientom owoce ich pracy w postaci procentów, umarzają oczywiście sumę, którą pożyczyli, no ale procenty do nich wpływają i to duże. Tak wtedy było.
One były już wtedy dużo mniejsze niż kilka lat wcześniej, no ale to cały czas są bardzo duże odsetki. Trzeba pamiętać o tym, że, że odsetki są w nowoczesnej bankowości bardzo wysokie. Za nierealny pieniądz dostają realne dobra i usługi. Jeśli ktoś się buntuje przeciwko wyzyskowi, interweniuje twarda siła rządu. Główny zarządca tej, tej finansowej hucpy, amerykański bank centralny, znalazł się w pułapce, bo musi bronić systemu przed inflacją i wysokimi stopami, a jednocześnie przed deflacją i niskimi stopami. I tu jest sedno sprawy. To jest to samo właśnie teraz, dzisiaj i na, to się dzieje na dużo większą, potężniejszą skalę w tym momencie jesienią dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku niż dwa i pół roku temu. Fabryka dolarów stanęła jednak w ostatnich tygodniach wobec innego problemu. Ma otwarte dwa fronty walki o utrzymanie wycen instrumentów finansowych. Jest front akcji notowanych na giełdzie nowojorskiej i front długu rządowego U S A. Pisałem już, że krach na giełdzie dla banków komercyjnych, czyli właścicieli banku centralnego, w Ameryce tak jest, oznacza ruinę bilansów. Z kolei przecena monstrualnego długu rządowego jest katastrofą dla zbrojnego ramienia banksterów, czyli dla rządu U S A. Ameryka oczywiście nie zamierza spłacać długu, więc spadek ceny tego długu wcale jej nie urządza. Wbrew pozorom nikt nie oczekuje, że Ameryka spłaci swój dług. Banksterzy nie oczekują od nikogo spłaty długu, a wycisną go tą spłatę tylko z frajerów. Jeżeli na przykład Polska będzie chciała spłacać dług banksterom, to znaczy, że jest frajerem. Ale Ameryka chce ciągle zaciągać dług. W związku z tym ten dług nie może zamienić się w śmiecie. W ostatnich czasach, wbrew zasadom, zwykle wprost zapisanym w regulacjach, banki centralne na dużą skalę interweniują na rynku akcji. Bank Japonii czyni to dość otwarcie. W Chinach to też rzecz jest znana, że tam po prostu kumple <laughs> banku centralnego, czyli wielkie firmy, skupują akcje, kiedy tam jest jakiś krach na giełdzie w, w, w Szanghaju. Rezerwa Federalna robi to skrycie. W Ameryce, jak chyba wszędzie, jest grupa banków komercyjnych, które mają przywilej nabywania od rządu obligacji na rynku pierwotnym. To są ci primary dealers, dealerzy pierwotni. Wedle rozpowszechnionych pogłosek to oni w imieniu Fedu, no, że są związani z rządem, no ale i z Fedem też oczywiście. W imieniu Fedu skupują akcje, aby utrzymać ich cenę. czwartego maja indeks D J I A spadł blisko minimum z dwudziestego trzeciego marca. Na poziomie dwadzieścia punktów wyższym od tego dnia włączyła się wielka pompa i już nazajutrz indeks z powrotem przekroczył dwadzieścia cztery tysiące. No dzisiaj jest Dzisiaj te, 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 te indeksy amerykańskiej giełdy są niewiarygodnie wysokie, no ale widać, że się wypłaszczają, mimo że dodruk pieniędzy ogromny cały czas trwa. To wypłaszczanie niepokoi najwyższych banksterów Ameryki i świata. Przyjdzie czas, kiedy ktoś sprawdzi, gdzie i jak to jest księgowane, o ile oczywiście jest w ogóle księgowane. Między dwudziestym czwartym i dwudziestym szóstym kwietnia amerykańskie obligacje dziesięcioletnie osiągały rentowność ponad trzy procent. Już nie chcę teraz przechodzić do spraw obecnych obligacyjnych. Wcześniej od miesięcy na rynku straszono, że jest to granica psychologiczna i że jej przekroczenie spowoduje panikę i inne potworności. I tak się stało. Zawyły syreny alarmowe i najwyraźniej światowy hegemon, a może już nie hegemon, no właśnie, teraz już widzimy, jak jest po trzech, po trzech latach, już nie hegemon, wszczął skup własnego długu po rynkowej cenie. Ameryki nie stać na to, żeby jej dług uznano za śmiecie. Było na to stać P R L. Wojskowa władza powołała F O Z, Fundusz Obsługi Zadłużenia Zagranicznego, który miał skupować własny dług za ułamek ceny nominalnej. Mocarstwo musi się cenić. Na razie wykup długu trwa, a cena benchmarkowych dziesięciolatek bezpiecznie waha się w okolicy dwa dziewięćdziesiąt pięć. Finansowy gmach pieniądza fiducjarnego jest podminowany. Zresztą od lat. Im dłużej trwa obrona, w istocie obrona całego obecnego establishmentu zachodniego, tym gwałtowniej ten system runie. Tym gwałtowniej ten system runie. Obrona trwa. Obrona trwa, histeryczna, sztywna, bezalternatywna, bo oba prędzej czy później, obie metody, to znaczy dosypywanie pieniądza i blokowanie pieniądza spowodują w gruncie rzeczy pewnie tę samą reakcję, czyli po prostu krach, wielki krach systemowy. I stąd była próba zaprowadzenia wielkiego totalitaryzmu, bo to jedyne rozwiązanie w tej sytuacji. Ta próba prawdopodobnie ograniczy się do części świata, tylko do części świata. Polska oby była poza tym światkiem. Spora część Europy ma szansę być poza światem totalitarnym. W tym Ameryka, uwaga, ma ogromną szansę. W Europie poza tym światkiem będzie być może Skandynawia, duża część Europy Wschodniej, na pewno bez Słowenii, która nie jest Europą Wschodnią niestety, bo głupia jest. Poza tym światkiem będzie Rosja. No zobaczymy, na pewno Afryka oczywiście. Zobaczymy, jak będzie z Azją, bo tam jest inny, inny problem z innym totalitaryzmem w Azji, ale ten totalitaryzm chiński jest totalitaryzmem na skalę jednego ogromnego, ale jednak jednego, jednego państwa. Także być może się okaże, że totalitarny, totalitarny globalizm będzie panował tylko na obszarze części świata anglosaskiego i części Europy.
Źle, ale lepiej niż żeby panował nad całym światem. Dziękuję bardzo. Bardzo proszę o komentarze krytyczne, ale bez wyzwisk, to znaczy tam ostatnio znowu dostałem jakieś, jakieś trollowskie e, trollowanie. To nie, nie, niepotrzebne zupełnie. Proszę o subskrypcję, o łapki w górę, bo zapominałem o tym ostatnio, a trzeba prosić, bo jak się nie prosi, to się nie dostanie. A poza tym komentarze dla zasięgu też są dobre, żeby jednak przekroczyć, przekroczyć trzy tysiące magiczne, których nie przekraczają moje merytoryczne pogadanki, bo żeby było więcej, no trzeba rozmawiać o rzeczach bardzo aktualnych i takich ulotnych, a to przecież są właśnie, to są sprawy. To są sprawy istotne dla nas wszystkich, decydujące o naszym losie. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.